Hejka! Witajcie w kolejnym filmiku na tym kanale oraz w kolejnej środowej aktualizacji. Dzisiaj, słuchajcie, mamy nowe zimowe, takie świąteczne konie, które jak dla mnie są robione chyba trochę na wzór bombki. No i mamy oczywiście zwierzaczki do nich. W ogóle ta ogłowia jednorożca, które już było dodane nawet w zeszłym tygodniu, to też są tak jakby trochę do nich. Wiadomo, że można je sobie zakładać na inne konie, ale są tak jakby stworzone do nich. I co my tutaj mamy? No to chyba już wszystko dzisiaj. Chociaż jednak trochę tego jest. Także myślę, że bez przedłużania sobie po prostu tutaj pojedziemy do tej zimowej wioski i zobaczymy właśnie sobie te zimowe konie oraz nowe zwierzaczki. No i też sobie oczywiście jednego kupimy. Tutaj myślę, że jeszcze po drodze sobie otworzymy dzisiejsze okienko w tym kalendarzu adwentowym, co tu jest, bo jeszcze dzisiaj właśnie nie otwierałam, bo nie wchodziłam tutaj. Kurczę, powiem, że to jest tak ślicznie. W ogóle ostatnio, tak jak zawsze jakby jeździłam tak naprawdę bardzo dużo wszędzie praktycznie pod wózkami, bo mi się nie chciało, wiecie, jeździć czy coś. Dobra, coś tu mi się chciało. No to teraz właśnie jak jest ta zima w Star Stable, no to wszędzie jeżdżę na piechotę, nie? Nawet, wiecie, nie chodzi mi tylko, że po zimowej wiosce, ale ogólnie po całym Jorwiku. Się rzadko zdarza, żebym użyła podwózki. W ogóle ładne opakowanie jest dzisiaj. Co tu jest? Owiłki podmuch śniegu. Zobaczmy sobie. No takie nawet fajne, nawet mi tutaj pasują do tego outfitiku, chociaż sobie zostanę przy ochraniaczkach, ale fajne. Może sobie to ubierzemy, żeby być trochę bardziej świątecznie. <laughs> Dobrze, jak widzicie, mam w ogóle nowy outfitik tutaj, taki zimowy sobie stworzyłam. Teraz sobie pojedziemy do tych koni, które są gdzieś tu. Trochę źle pojechałam, ale no mniejsza z tym. Oj, oj, halo, halo. Dobrze. <laughs> Gdzie są te nowe konie? A, tutaj, dobrze, dobrze. Śliczniutkie są. O, tutaj mam pierwszego. Kurczę, powiem wam, że ten drugi, co tam stoi, też mi się podoba. Uważam, że jest bardzo ładny, ale ten to jest zdecydowanie mój faworyt. To jest Shadowshield, czy coś takiego to się czyta. Tak się prezentuje w zwykłej wersji. W zwykłym takim umaszczeniu, ale przyznam szczerze, że śliczny jest tutaj. Właśnie one mają tak fajnie skontrastowany, czy pewnie, że to powiedziałam, nieważne. <laughs> W każdym razie, że wiecie, on jest taki ciemny, czarny, taki wiecie, czarny i ma taką bardziej białą grzywę, a tamten jest właśnie biały i ma czarną grzywę. I to tak może nie jest jakieś realistyczne, ale fajnie to w sumie wygląda. Też strasznie mi się podobają w ogóle oczy tego i ta tutaj odmianka. Ale w magicznej wersji też jest fajna, chociaż mówię, strasznie mi bombki przypominają takim umaszczeniem, że mają takie kreski złote jakby.
Tutaj mamy drugiego. No on też jest, no, naprawdę jest bardzo śliczny. Chociaż on mi się jakoś bardziej podoba w magicznej wersji niż zwykłej. Chociaż w zwykłej też jest ładny, nie ma tak, że mi się, nie wiem, nie podoba. To jest ogólnie Snow Dancer, czy jakoś tak. Właśnie, to się powinno czytać. Snow Dancer może, coś takiego. Ale no tak się one prezentują. Ja ogólnie właśnie sobie kupuję tutaj tego, bo on mi się strasznie podoba. I także no kupujemy. Ja myślę, że sobie raczej nazwę jednym imieniem. I zaraz sobie myślę, jak go tu nazwać. Także wracam do Was, jak już będę miała wybrane imię. Dobra, ja stwierdziłam, że tutaj ją czy jego nazwę Night. Dla mnie to będzie chyba dziewczyna, chociaż Night to jest dla mnie imię i dla dziewczyny, i dla chłopaka, wiecie, dla klaczy i ogiera. Gratulujemy nowego konia, ale fajnie. Zastanawiałam się też w ogóle, czy nie nazwać ją Shadow, ale stwierdziłam, że jednak wezmę Night, bo już mam jednego konia Shadow. Chociaż Shadow coś, no ale nieważne. Dobra, w takim razie tutaj sobie go weźmiemy ze stajni. Tutaj z tego padoku, którego nie mam. Weźmiemy sobie może na razie tutaj, tak. O, dobrze. No pokaż ty się tu, maluchu. Małe, małe, no. O Jezu, ale śliczny, powiem wam, jest słodziutki, no, słodziutka. No wiecie, zależy dla kogo, ale kurczę, ładna jest te złote pasemka. O kurczę, nie no, super. Weźmiemy sobie może te podkówki, sobie wywalimy. Tutaj do tej to w sumie oba stroje, żeby już nie przebierać postaci. <laughs> Sobie weźmiemy ten. I no fajnie, fajnie się prezentuje. Oj, oj. Okej, ja się ostatecznie w ogóle przebrałam, ale wam powiem, że śliczny jest ten konik. Może weźmiemy sobie, zobaczymy w zwykłej wersji. Jeszcze za chwilkę sobie kupimy zwierzaczka do niego. Chociaż tak jak do tamtego drugiego konia jest sówka, do tego jest pingwinek, to ja sobie kupię ogólnie oba zwierzaczki, bo mi się oba podobają. Jak widzicie, już sobie tutaj przyszykowałam torbę, ale no śliczne są te konie. Na razie sobie weźmiemy taką wersję, może tutaj mniej pasuje do tego stroju, chociaż nie mówię, że nie, ale no, żeby tak było bardziej świątecznie, wiecie. No fajnie. Przyznam szczerze, że te wzory są takie trochę inne, takie trochę dziwne w tej magicznej wersji, a jakby dziwne w dobrym znaczeniu tego słowa. Jeszcze sobie tutaj w ogóle szybciutko wejdziemy do tej zimowej wioski, bo zapomniałam wam powiedzieć, że przecież są jeszcze wyścigi tutaj doszły, 2 czy 1 właśnie wyścig świąteczny, chyba 2. Także je sobie zaraz zobaczymy. Są podobno takie same jak w zeszłym roku, chociaż się chyba trochę zmieniły jakby, bo jest, wiecie, nowa wioska odnowiona, to raczej się zmieniły.
Ale dobrze, jeszcze sobie tutaj kupimy tego zwierzaczka. Trochę nieogarnięta ta aktualizacja, ale dobra. Bo dobra, już sobie zrobimy ten wyścig, skoro jesteśmy tu obok. Hej, wszyscy są tak zajęci przygotowaniami, pieczenie ciastek i wywieszaniem ozdób, że zapomnieli, o co tak naprawdę w święta chodzi. Dokładnie, chodzi o szybkość. Przez wioskę przebiega tor, teraz tor jeździecki, żeby wszyscy mogli zobaczyć, jak pędzisz. Nie przejmuj się, jeśli ktoś ci stanie na drodze, to będzie jego wina. Aha. <laughs> Na co czekasz? Do dzieła. I dostaniemy 3 gorące pozdrowienia. Okej. Ale fajne świąteczne przeszkody w ogóle takie. Kurczę, fajnie, naprawdę. Ja akurat nie powiem wam, czy on jest podobny jak w zeszłym roku, czy nie. Ojej, <laughs> bo ja w zeszłym roku to widziałam go tylko na YouTubie i tak nie pamiętam, jak on tam szedł. No bo jeszcze wtedy nie grałam w święta tutaj. A, no ale pamiętam, że się tak szło do góry. Ale wtedy chyba było przezroczyste pod nogami, a teraz jest takie jakby zamrożone coś, a to znika za nami? Znika trochę, ojej. Ale fajne to jest, no, będą robione zdjęcia, będą robione na pewno. Na miniaturkę myślę, że też coś właśnie z tego wstawię. Okej, Basia, fajnie, fajnie wjeżdżasz w jakieś tam sanie. Chociaż wiecie, no on mówił, że ktoś ci stanie na drodze, jego wina, nie? <laughs> No ale dobra, to już chyba będziemy zjeżdżać, ale te przeszkody świąteczne są fajne, takie jakby były drewniane i pomalowane, takie wiecie, typowo drewniane, no takie niepomalowane, no jakby. Ale fajne. Dobra. No spoko jest ten wyścig. Tutaj te sanie chyba też były w zeszłym roku takie na koniec. No trasa jest, myślę, że podobna. Może taka sama, nie wiem. Dobra, no to mamy jeden wyścig chyba. Haha, pokazałaś im prawdziwego ducha świąt. Martwisz się, że przeszkodziłaś w przygotowaniach? Gdzie tam? Wszystkim przyda się mniej pieczenia, a więcej jeżdżenia. Wróć tylko nadejdzie, dobra. Coś tam, coś tam. Zobaczmy, a jeszcze tutaj mamy drugi wyścig. Dobra, no to sobie go jedziemy zobaczyć. O, mamy drugi i pół poziomu. To ja... Ej, to ile to dawało PD w ogóle? 250 czy 300? Nie wiem. Dobra, nie wiem. O, tutaj mamy. W ogóle czasem coś tak ścina Star Stable. Rzadko niby, ale jednak. Co jest najlepsze w świętach? Szalona jazda po śniegu, rzecz jasna.
Dżingiel? Słuchaj, podobno nasz szef święty Mikołaj poszukuje kierowców do przetestowania jego sań przed wielkim dniem. Jeśli jesteś zainteresowana, pokaż uprawnienia na sanie. Dobra, coś tam. Dżingiel, coś tam. Dobra, dobra, nie chce mi się tego czytać po prostu. Ej, a jeżeli tamten też dawał tyle PD, 1200. Ej, powiem wam, że zaraz sobie tylko sprawdzę po tym wyścigu, ile tamten wyścig dawał PD. Ej, to dość sporo PD. Powiem wam, że na pewno się opłaca robić te wyścigi. Kurczę, no opłaca się na pewno. No, jakby bez kitu, tyle PD, kurczę, nieźle. Czasem właśnie były takie wyścigi z taką ilością PD. Nie wiem, czy to urodzinowe też były z taką ilością, czy mniejszą. Mam nadzieję, że mnie tutaj muzyka nie zagłusza i że nie jest za głośno. Teraz już nie będę przyciszać, bo jak czasem przyciszam, to jest później za cicho. Także na razie nie przyciszam, jak coś to będzie moja wina. Teraz tu nam wyrasta, widzę. <laughs> O, dobra, dobra. Jest dobrze, trzymaj się, koniu, trzymaj się. Tutaj na tym lodzie. A, nie, nie, nie. Ej, w ogóle fajnie tutaj dziewczyna dobrała ten kostium, bo ten koń jest w zwykłej maści lekko podobny do tego, co był w tych, wiecie, jak to się mówi? No tam stajni Jorvik, święto jest stajni Jorvik, dni otwarte stajni Jorvik, właśnie. Właśnie ten koń jest podobny. W ogóle, słuchajcie, ja mam już wszystkie gwiazdeczki z tej wioski, bo sobie w ogóle wzięłam z YouTube'a i tamtej jednej nie mogę złapać, bo ona mi ucieka. Ja do niej podchodzę w ogóle, jak moja postać w ogóle chodzi, albo nawet kucam postacią, podchodzę do tamtej gwiazdki i tak jej nie mogę złapać. A czasem mi już tak ucieka, że później się nie pojawia i na przykład, że później jakby już totalnie znika. I raz jak właśnie, chyba jak mi trzeci raz uciekała, czy jakoś tak, to jeszcze tam na YouTubie się takiej jednej youtuberce pojawiła, a mi już nie. W tamtym miejscu przynajmniej i w ogóle, także nie wiem, nie wiem. Ej, no ale fajnie się tak lata, no naprawdę, no. Aż słuchajcie, zrobię zdjęcie teraz takie fajne. Może wstawię je na miniaturkę, zobaczymy. To znaczy się, wy już pewnie możecie wiedzieć w sumie teraz, ale dobra. Tamta dziewczyna też miała fajnego konia. Zastanawiałam się, czy go nie kupić, ale stwierdziłam, że jednak on jest spoko, ale chyba jednak go nie kupię. Wolę tą sarenkę jednak trochę, ale dobra. No fajne są te wyścigi, fajne. Ja tutaj widzę, że odbieramy u kogoś innego. Tak w ogóle to tutaj, nie wiem, Gdzie się odbiera ten wyścig? W ogóle nie wiem, gdzie jest święty Mikołaj tutaj, słuchajcie. Czyżby w wiosce nie było świętego Mikołaja? Czy on się właśnie teraz pojawił gdzieś? Czy go nie ma? Bo powiem wam, że ja nigdzie nie widziałam tutaj świętego Mikołaja. A święta bez świętego Mikołaja, no to wiecie, no tak trochę słabo, nie? Tak wiecie, średnio na jeże bym powiedziała. Ale dobrze, ja w ogóle szukam, gdzie tu się odbiera ten wyścig tutaj. No czemu nie u tego samego skrzata, gdzieś tu mam jeździć? Czemu one wszystkie mówią dżingiel? Co to ma znaczyć? Nie wiem, może, jeżeli wiecie to, a pewnie niektórzy z was wiedzą, to możecie mi napisać. <clears throat> Dobra. Ej, w ogóle mój koń ma 4. poziom już, no to nieźle. Zobaczymy sobie tutaj tylko szybciutko, ile ten wyścig daje PD. Nie, on daje tylko 200. No to pierwszy poziom się tak łatwo wbija, to pewnie dlatego mi tyle wbił, ale spoko. Dobra, jeszcze szybciutko już, żeby nie przedłużać aktualizacji, musimy sobie te zwierzątka kupić. Jak widzicie, może nie mam, jakby już no, trochę tych starcoinsów wydałam, ale jednak trochę mam dlatego, dobra. No i tu mamy te nowe zwierzaczki, ale te sówki są piękne. Dobra, w ogóle 400 starcoinsów, wcześniej było 350, kiedyś może 200, nawet 50, a teraz doszło do 400 starcoinsów. Co? W ogóle co? Ja cię... Ten kluczyk jest też ładny, może go sobie kupię. On był chyba w zeszłym roku, czy jakoś tak, za gorące pozdrowienia, ale czemu to wszystko tyle kosztuje? Miałam 26 tysięcy, teraz mam 25. Dość sporo mi zeszło jak na jakieś zwierzaczki. No ale dobrze, nie narzekajmy. Jest dobrze. Ej, ale powiem wam, że śliczna jest ta sówka, naprawdę. No śliczne są sówki i pingwinki. No śliczne są, jak te sówki latają, tak fajnie pingwinki biegają. Dobrze, ja ogólnie jako skrót klawiszowy do nagrywania mam T, to tak go sobie musimy wypuścić. No patrzcie, jak one tak słodko tutaj tak biegają, jakby nie mogły nadążyć w ogóle. No to jest takie słodziutkie. Nie no, no kurczę, no przesłodkie są te zwierzaczki, Jezus Maria. No dobrze. W takim razie myślę, że to już by było na tyle w ogóle w tej aktualizacji. Może sobie tutaj na tle lodowiska <laughs> zakończymy. Mam nadzieję, że Wam tutaj pokazałam wszystko w tej aktualizacji. Te ogłowia właśnie jednorożcowe, no to są wiadomo w tych sklepach zimowych, bo one już były w zeszłym tygodniu. A ja właśnie, za tydzień to w ogóle będzie jakiś, tak, za tydzień będzie zniżka konie Jorviku oraz więcej wyścigów i mroźna zabawa, także myślę, że zapowiada się dość ciekawie. A ja Wam na razie bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jeżeli filmik Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale. No i do zobaczenia, do następnego. Cześć!